Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar Szkoły Podstawowej imienia Władysława Jagiełły w Starych Skoszewach wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Spocznij. Serdecznie witam na uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego 2025/2026 wszystkich zaproszonych gości. Witam pana wójta gminy Nowosolna Piotra Szcześniaka, przewodniczącego Komisji Oświaty Rady Gminy Nowosolna pana Marka Markiewicza, księdza Roberta Batulika ze Starych Skoszew, księdza Pawła Stołowskiego z parafii w Kalonce, panią dyrektor Zofię Okońską, panią wicedyrektor Edytę Szeląg, pana wicedyrektora Adama Woźnickiego, wszystkich nauczycieli, rodziców i przede wszystkim witam Was, koledzy i koleżanki. Wśród nas są także nowi uczniowie. Witamy serdecznie i cieszymy się, że wstąpiliście w mury naszej szkoły. Będziemy służyć Wam pomocą, gdy szkolne życie okaże się trudne. Uśmiechnijcie się, życie w szkole jest radosne. Kiedy rok szkolny się rozpoczyna, na twarzach uczniów wesoła jest mina. Każdy gotowy na nowe wyzwania, wszyscy chcą poznać nowe równania. W plecakach mają zeszyty nowe i pełno kredek, wszystkie kolorowe. W śniadaniówkach każdy pyszności ma wiele, w klasach czekają już przyjaciele. Wraz z pierwszym dzwonkiem pani przybywa i szkolna przygoda znów się zaczyna. Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Zofię Okońską.
Dziękuję jeszcze raz. Witam wszystkich bardzo serdecznie i tak jak już powiedziała tutaj przewodnicząca samorządu, są wśród nas nowi uczniowie, którzy dołączyli od tego roku, aby edukację kontynuować w naszej szkole i również bardzo serdecznie i gorąco Was witam.
Jest oczywiście nam niezmiernie miło, że zaszczycili nas swoją obecnością nasi goście. Dziękujemy, że jesteście z nami. Co prawda witałam też na poprzednim rozpoczęciu nowych nauczycieli i pracowników szkoły, ale tak naprawdę to oni w tej chwili są z nami, więc pozwolę sobie jeszcze raz ich powitać. W szkole mamy nowych nauczycieli i tu bardzo serdecznie witam panią Izabelę Walkowiak. Pani będzie uczyła języka niemieckiego i będzie wychowakiem oświaty w DIC. Witam również bardzo serdecznie panią Anitę Janasik. Pani będzie uczyła matematyki w naszej szkole. Też jest nam niezmiernie miło, że pani dołączyła do naszego grona. Witam również panią Paulinę Jasek i panią Annę Kalbarczyk, nauczycieli współorganizujących proces kształcenia z uczniami niepełnosprawnymi. Witam również bardzo serdecznie pana Dominika Figla, nauczyciela języka polskiego. Cieszymy się, drodzy Państwo, że dołączyliście do naszego grona i teraz wspólnie będziemy realizować wszelkie zadania, które stoją przed szkołą z progiem nowego roku szkolnego. Moi kochani, nowy rok rozpoczynamy w nowych i pięknie wyremontowanych salach. Nie tylko tutaj tych, które były oddane, ale również te sale klas 4-8 w czasie wakacji zostały również odremontowane, odmalowane, także wszyscy zaczynacie przygodę od września naprawdę w bardzo dobrych warunkach. Wierzę, że stworzone wspólnie z organem prowadzącym warunki, tutaj wielki ukłon w kierunku pana wójta i radnych, będą motywować Was do nauki, pracy, zabawy i realizacji nowych pomysłów edukacyjnych. Po wakacyjnej przerwie stajemy przed kolejnymi wyzwaniami i szansami, które będziemy przeżywać razem.
Każdy początek to okazja do odkrywania własnych zainteresowań, talentów i marzeń. Życzę Wam odwagi w podejmowaniu nowych wyzwań, satysfakcji z postępów i radości z codziennych osiągnięć. Niech ten rok szkolny będzie czasem wzajemnej życzliwości, wsparcia i wspólnej pracy. Szkoła, jak wiemy, to nie tylko miejsce na lekcje, ale także przestrzeń, w której rozwijamy nasze relacje, współpracę i, tak jak wcześniej powiedziałam, pasje i marzenia. Wierzę, że czekający nas czas okaże się wartościowy, pełen inspiracji i niezapomnianych chwil. W tym roku Ministerstwo Edukacji i Nauki ponownie zwraca uwagę w swoich kierunkach polityki oświatowej państwa na wychowanie, tutaj szczególnie na kształtowanie postaw prozdrowotnych, patriotycznych i obywatelskich. Wprowadzony został nowy przedmiot w szkołach podstawowych, jest to edukacja zdrowotna, realizowany w wymiarze jednej godziny tygodniowo. Program obejmuje m.in. zagadnienia dotyczące zdrowia fizycznego, zdrowia psychicznego, aktywności fizycznej, zdrowego odżywiania, profilaktyki uzależnień, także od internetu i mediów oraz treści związane z dojrzewaniem i rozwojem człowieka. Przedmiot wydaje się być istotnym, aczkolwiek jest to przedmiot, gdzie wszyscy są zapisywani i do 25 września rodzice podejmują decyzję, czy po zapoznaniu się z treściami programu uczniowie będą brać udział w tym przedmiocie, bądź też mogą złożyć pisemną rezygnację. Priorytetem pozostaje również edukacja matematyczna i przyrodnicza, a także bezpieczeństwo w sieci. Szkoły mają wspierać dobrostan uczniów, zarówno fizyczny, jak i psychiczny, promując aktywność ruchową, nowoczesne metody nauczania, w tym aktywne metody nauczania oraz wdrażać ocenianie kształtujące. Jak wiecie Państwo, realizujemy w szkole program unijny Wysoka Jakość Edukacji w Gminie Nowosolna, wsparcie szkoły w Starych Skoszewach. W ramach tego programu unijnego również na ten rok przewidzianych jest szereg zajęć specjalistycznych, zajęć pozalekcyjnych, rozwijających. Jesteśmy w trakcie dokonywania zakupów, pomocy dydaktycznych bardzo licznych. Również odbywać się będą szkolenia oraz warsztaty.
W tym roku wprowadzone są również zmiany w planie oświatowym i tak jak powiedziałam na poprzednim rozpoczęciu, tak tutaj też powtórzę, że w szkole nie jest to niczym nowym. Każdy nowy rok szkolny rozpoczyna się od zmian w oświacie i w ten rok być nie może inaczej, też są te zmiany. Między innymi zmieniona została podstawa programowa wychowania fizycznego. Tak jak już wcześniej powiedziałam, wprowadzono nowy przedmiot na właśnie tym etapie 4-8, edukację zdrowotną. Również są istotne zmiany w organizacji nauczania religii oraz etyki. Również są zmiany liczne w ustawie Karta Nauczyciela, Prawo oświatowe czy też ustawie o systemie oświaty, ale jakieś informacje bliższe na ten temat to na zebraniach najbliższych wrześniowych z wychowawcami. Jak widzicie Państwo, drodzy uczniowie, to szereg nowych wyzwań przed szkołą. Myślę, że te stworzone tutaj bardzo dobre, naprawdę. I pod względem tutaj bazy tej lokalowej, ale też i wszelkich pomocy dydaktycznych, te warunki pomogą i zachęcą wszystkich do nauki i pracy. Moi drodzy, w bieżącym roku szkolnym mamy łącznie 24 oddziały w szkole. 19 jest oddziałów szkolnych i 5 oddziałów przedszkolnych. Łącznie jest nas 515 osób. Jeśli chodzi o uczniów i dzieci z oddziałów przedszkolnych. Mamy również 76 pracowników szkoły. Jak widzicie, jest to bardzo duża instytucja i również duży zakład pracy. Wszystkim tu zgromadzonym życzę w nowym roku szkolnym wielu sukcesów, dobrej współpracy, satysfakcji z tej pracy, owocnych i radosnych chwil wspólnie spędzonych. Droga młodzieży, powodzenia w nowym roku szkolnym. Myślę, że będzie to ciekawy, interesujący i inspirujący czas. Nowy rok szkolny uważam dla tej grupy też za otwarty. Dziękuję za uwagę.
Przeczytam fragmenty listu pani minister edukacji Barbary Nowackiej.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, uczennice, szanowni rodzice. Rok szkolny 2025/2026 rozpoczynamy od zmian, które nadają kierunek rozwoju polskiej oświacie i edukacji. Przygotowanie ludzi młodych na wyzwania, jakie czekają na nich w dynamicznie zmieniającej się rzeczywistości, wymaga przecież zdobycia praktycznych umiejętności, wzmocnienia poczucia sprawczości, ale przede wszystkim sensu i satysfakcji z nauki. Właśnie te idee stanęły u podstaw reformy 26 Kompas Jutra. Od dziś w planach zajęć znajdą Państwo dwa przedmioty: edukację zdrowotną i obywatelską. Zaczyna również obowiązywać nowa podstawa programowa wychowania fizycznego. Choć zagadnienia, jakie nauczyciele i nauczycielki poruszają podczas każdej lekcji, różnią się w sposób oczywisty, to wiedza w tych trzech obszarach bazuje na interdyscyplinarnym, kompleksowym modelu kształcenia i wychowania. Jestem pewna, że treści nauczania nawiązujące do aktualnych badań naukowych przyniosą dzieciom i młodzieży korzyści na całe życie, a także pozwolą lepiej rozumieć otaczający świat i zachodzące w nim zjawiska. Szanowni Państwo, kiedy pierwszy dzwonek symbolicznie otworzy rok szkolny 2025/2026, wrócimy do nauki i pracy, ale też do znajomości i przyjaźni, za którymi tęskniliśmy w czasie wakacji. Dlatego też życzę wszystkim Państwu energii i zapału do podejmowania edukacyjnych wyzwań, radości i wytrwałości w rozwijaniu naukowych i zawodowych talentów, jak również wszelkiej pomyślności w urzeczywistnianiu planów i zamierzeń. Z wyrazami szacunku Barbara Nowacka. Dwa słowa na temat kalendarza roku szkolnego. 1 września, czyli dziś rozpoczęcie zajęć dydaktyczno-wychowawczych. Zimowa przerwa świąteczna między 22 i 31 grudnia 2025 roku. Ferie zimowe dla naszego województwa to 2-15 luty 2026. Wiosenna przerwa świąteczna będzie od 2 do 7 kwietnia. W tym roku klasy ósme egzaminy piszą 11, 12, 13 maja i to jest lekka zmiana, to jest poniedziałek, wtorek i środa. 26 czerwca planowane jest zakończenie zajęć dydaktyczno-wychowawczych i od 27 czerwca, czyli już niebawem, za 10 miesięcy, wakacje. I szybciutko chciałbym jeszcze podać Wam przydział wychowawców i sal, jak również podać nauczycieli uczących w Waszych klasach w bieżącym roku szkolnym. I może zacznę od przedmiotów. Język polski, klasa czwarta B, to będzie pan Dominik Figiel. Klasa czwarta A, piąta A oraz piąta B, pan Marcin Bartłoszewski. Klasa czwarta C, szósta A, ósma A, pani Aleksandra Piotrowska oraz klasy szósta B, siódma A, siódma B, ósma A, pani Aleksandra Pruszyńska. Język angielski, czwarta B, szósta A, szósta B i siódma A, pani Litka Kowalczyk.
Czwarta C, piąta A, piąta B, siódma A oraz obie klasy ósme pani Jadwiga Świątek i klasa czwarta A pan Michał Pietrzyk. Język niemiecki, klasa czwarta B, klasy szóste A i B, siódme A i B oraz ósme A i B pani Jola Kwiatek. Natomiast klasa czwarta A, czwarta C, piąta A i piąta B pani Izabela Bankowiak. Historię w tym roku w klasach piątych poprowadzi pani dyrektor Zofia Okońska. W klasach siódmych oraz ósmych pan Sławomir Szeląg. Pan Marcin Bartłoszewski będzie uczył klasy czwarte oraz klasy szóste. W tym roku wiedzę o społeczeństwie w klasach ósmych będzie uczył pan Sławomir Szeląg. Matematykę w klasach piąta B, szósta B, ósma A oraz ósma B pani Magda Kowalczyk. Klasa piąta A, siódma A i siódma B pani Monika Mirys. Klasy czwarta A, B oraz C pani Anita Janasik i klasa szósta A to będę ja. Fizyki będzie uczyła we wszystkich klasach pani Monika Mirys, chemii pani Agnieszka Pilich, geografii również we wszystkich klasach będzie uczył pan Sławomir Szeląg. Biologia i przyroda pani Ola Frankenberg, informatyka w klasach szóstych, siódmych oraz ósmych pani Aneta Kramarz, natomiast w klasach czwartych i piątych pan Cezary Zagajewski. Plastykę będzie prowadziła pani Justyna Żeromińska, technikę w klasach czwartych i szóstych pani Justyna Żeromińska, natomiast w klasach piątych techniki będzie uczył pan Cezary Zagajewski. Muzyka będzie z panią Joasią Stolarek, edukacja dla bezpieczeństwa w klasie ósmej z panem Marcinem Bartłoszewskim. Wychowanie fizyczne, klasa czwarta B, piąta A, piąta B, szósta B oraz siódma A to pan Cezary Książek, czwarta A, czwarta C, szósta A, siódma B i ósma to pani Kamila Woźnicka oraz klasa ósma A pani Edyta Szeląg. Religii w klasach czwartych będzie uczyła pani Marzena Stencel. W pozostałych klasach pan Michał Studziński, religię mariawicką poprowadzi pani Monika Mirys. Etyki w klasach starszych będzie uczyła pani Ola Pruszyńska, natomiast w młodszych klasach pan Cezary Zagajewski. Edukację zdrowotną, czyli ten nowy przedmiot, w klasach ósmych poprowadzi pan Sławomir Szeląg. W klasie szóstej A i szóstej B pani Justyna Żeromińska. Natomiast w klasach czwartych, piątych oraz w klasach siódmych pani Izabela Bankowiak. Doradztwo zawodowe w tym roku dla klas siódmych i ósmych poprowadzi pani Anna Buczkowska. Oczywiście Uczniowie mogą korzystać z pomocy specjalistów zatrudnionych u nas w szkole i to jest logopeda pani Magda Rumocka, pedagog Monika Gruszkiewicz, pedagog szkolny pani Katarzyna Fidos, pedagog specjalny, przepraszam, psycholog pani Katarzyna Kowalczyk, biblioteka pani Kasia Niciforowicz, nauczyciele wspomagający to pani Katarzyna Teodorczyk-Zrobek, pani Beata Moskot, przedstawiona już wcześniej pani Ania Kalbarczyk i Paulina Jasek. Opiekę na świetlicy nad dziećmi będą sprawować w tym roku pani Marzena Dymel, Marta Karbowiak, Jasia Stolarek, Kasia Niciforowicz i Marzena Stencel oraz pan Edward Krawczyk i Michał Studziński. No i dobrnęliśmy do sal, jeżeli chodzi o wychowawców i opiekę nad salami. Klasa czwarta A, pan Marcin Bartkoszewski, to jest sala numer 5. Klasa czwarta B, pan Cezary Książek, sala 105. Klasa czwarta C, pani Izabela Walkowiak, sala numer 12. Klasa piąta A, pani Monika Mires, sala numer 115. Piąta B, pani Magda Kowalczyk, sala numer 3. Klasa szósta A, pani Kamila Woźnicka, sala numer 13. Klasa szósta B, pani Justyna Żeromińska, sala numer 6. Siódma A to pani Aleksandra Pruszyńska, sala numer 4. Siódma B, pani Jolanta Kwiatek, sala numer 2. Ósma A, pan Sławomir Szalan w sali numer 1 i ósma B, pani Jadwiga Świątek, sala numer 116. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z zaproszonych gości chciałby zabrać głos?
Pani dyrektor, dziękuję za zaproszenie i chciałem też przywitać rodziców i Was, droga młodzieży. Żegnałem się z Wami na końcu roku, gdzie budynek był już oddany i był wyremontowany. Mam nadzieję, że teraz wszystkie sale, które przygotowaliśmy, czy w zasadzie personel i szkoła, pracownicy przygotowali, Wam się spodobają, że miejsce, gdzie będziecie chcieli przychodzić, ten gwar, który słyszałem na korytarzu, trochę mi tego brakowało, ale liczę na to, że taki gwar twórczy i taka kreatywność będzie wśród Was i będziecie chcieli właśnie pracować, uczyć się, poznawać świat, poznawać nowe okoliczności przyrody. Także cieszę się, że dołączyli do nas nowi nauczyciele, nowi uczniowie, że wybierają tą szkołę jako szkołę, do której chcą właśnie wzmacniać swoją wiedzę. Także życzę Wam, żeby ten czas nadchodzącego roku, ten czas pracy był czasem właśnie takim twórczym i fajnym, przyjemnym, bo nauka to coś przyjemnego. Zobaczycie, że po latach Będziecie to mile wspominać i to będzie fajny czas. 27 czerwiec, tak jak już powiedział pan wicedyrektor, niedaleko. Także życzę wam, żeby ten 27 czerwiec przyszłego roku minął jak z płatkiem. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. <clears throat> Poczet sztandarowy sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij. Teraz przyszedł czas na pierwsze powakacyjne przywitanie kolegów i nauczycieli. No i na zapisanie planu lekcji na jutrzejszy pierwszy dzień nauki. Dziękuję za uwagę. Proszę wszystkich o rozejście się po klasach.